Hejka, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Przepraszam Was za to oświetlenie, ale jestem w trakcie przemeblowania. Tak jak widzieliście w moim poprzednim vlogu, pozbyłam się mojej kanapy. I wczoraj też, we wczorajszym vlogu, bo jeżeli oglądaliście, to wiecie, zakupiłam materac i będziemy go teraz rozpakowywać. Postanowiłam, że taki filmik nagram, bo może komuś to się przyda. Będę się posiłkowała tutaj mikrofonem, żeby ten dźwięk był o wiele lepszy. A że niestety tu mi się zepsuło, więc nie mogę sobie go niestety przypiąć do bluzy, także będę po prostu go trzymała w ręce, jeżeli mi oczywiście wybaczycie. Jeżeli mi oczywiście wybaczycie za taką niedogodność. Więc tak, tutaj mamy na moich kolanach materac, już Wam pokazuję. Tak on się prezentuje i właśnie sobie już rozpieczętowałam to pudełko, jak Was jeszcze tutaj nie było. I w ogóle przepraszam Was za brak makijażu, ale jestem przed snem, więc trochę by było to dziwne, jeżeli miałabym się malować specjalnie na chwilkę czasu, żeby tylko ten filmik nagrać. Więc bez zbędnego już gadania przechodzimy do filmiku. Tutaj też ja będę odkładała ten mikrofon, żeby po prostu było mi łatwiej Wam ten unboxing pokazywać. Wszystkie części, które znajdują się w pudełku, położymy sobie na podłogę i w ten sposób Wam zacznę to pokazywać, żebyście mieli po prostu lepszy wgląd, a ja też będę miała łatwiej po prostu Wam mówić co i jak i będę mówić po prostu do mikrofonu, więc będzie mi lżej, także zabieramy się za unboxing tego materaca. Tak sobie, słuchajcie, rozłożyłam ten materac. Sorki tutaj za troszkę lekki bałagan, ale no jest renovation. Pierwsze, co zobaczyłam po rozłożeniu tego materaca, to jest wielki oczywiście materiał. Z tej strony jest taki welurowy, no a z drugiej mamy jakby taką gumę, można powiedzieć, antypoślizgową. No i tutaj mamy tą pompkę do napompowania tego materaca. Tu mamy załącznik do kontaktu, więc zaraz będziemy testować. Ja się boję w ogóle takich <laughs> rzeczy robić. Pierwszy raz będę taki materac testować, więc to jest dla mnie no, dość ciekawe wyzwanie, powiem Wam szczerze. Mam nadzieję, że mimo tego dam radę. Ten materac można pompować na dwa sposoby. Albo taką zwykłą pompką do roweru, albo właśnie elektrycznie przy użyciu wtyczki. Zobaczymy, jak będzie mi to szło. Mam nadzieję, że zobaczycie to na przebitce, jak się to szybko pompuje. Mam nadzieję, że nie będzie większego problemu i nic tutaj nie popsuje, także bierzemy się do roboty. Przy pompowaniu powiem Wam, no jest trochę szumu. W ogóle nie wiem, czy mikrofon to zbiera. Sami zresztą ocencie. Ale pompuje. Powoli, ale pompuje. Także no jestem ciekawa bardzo. W ogóle nie no, coś tam pompuje. Widać, że coś jest. To będziemy musieli trochę poczekać, zanim to się wszystko napompuje. Tu jest w ogóle opcja pompowania i zasysania tego powietrza. Także no, już coś rusza. Coś rusza, no. Ciekawe, powiem Wam, ciekawe. Chociaż czemu tak trochę taki powolny ten proces, powiem Wam szczerze, tego pompowania. Chyba że ja tu coś źle zrobiłam, ale no nie sądzę. Dajmy temu 5 sekund. No powiem Wam, że idzie szybciej niż myślałam. Czyli ja po prostu źle robiłam. O matko, jak szybko to idzie. Zobaczcie, jak szybko to się pompuje. Nie no, kozak, ale jakie to jest wielkie w ogóle. Chyba to będzie jako recenzja i test materaca. Chyba tak zrobimy. Ja muszę w ogóle przystopować, żeby to nie pękło w odpowiednim momencie. Okej, robi się coraz większy. Wow. I słuchajcie, on jest taki, no dość gruby. Nie, dobra, jeszcze trochę powinnam napompować ten materac. Ale no, powiem wam szczerze, to jest jak normalne łóżko, robi wrażenie. Tak to wygląda z góry. Hit.
Dobra, słuchajcie, robimy test tego materaca. Trochę się, powiem wam szczerze, boję. <laughs> Zaraz sobie usiądziemy na spokojnie i powiem wam, co mnie zaskoczyło w tym łóżku, ale najpierw zrobimy test. Jak to nie pierdyknie, za przeproszeniem, mi się wydaje, że dobrze napompowany. Powietrze nie uchodzi, ale zaraz się o tym przekonamy. O nie, Maksiu, ty swoimi pazurkami tutaj się nie ten... Nie pałętaj. Nie, ja się boję na tym usiąść. <laughs> Słuchajcie, w ogóle nie, boję się, że to pierdyknie. Że za mało jest napompowany. Ale nie wiem, też z drugiej strony nie trzeba przesadzać, nie? A może? Dobra, robimy. Z drugiej strony też nie można przesadzać, ale powiem wam, że bardzo dobrze. Taki wygodny, trochę jak wodne łóżko. Wiadomo, że po tym się nie skacze, ani nie, wiecie, nie biega i tak dalej. Ale no, bardzo fajnie, ciekawe. Jutro wam dam znać, jak mi się na nim spało. Bo jutro będę na pewno kręciła, tak mi się wydaje, vloga. Jutro albo pojutrze. Albo raczej jak jutro nie będzie vloga, jutro będzie pewnie film pogadankowy, więc w piątek pewnie wam dam znać, jak się na tym spało. Bardzo wygodnie się na tym leży, przynajmniej na razie. Nie wydaje mi się, że trzeba będzie go dopompowywać. Na pewno zaletą tego materaca jest to, że on jest szeroki i że wygląda po prostu i czuć, jakby się spało na takim bardzo wygodnym materacu, na bardzo wygodnym łóżku. Myślałam, że na zdjęciu wyglądał na taki, jakby wam to wyjaśnić. Na zdjęciu to wyglądało, jakby ten materac był bardzo wąski, a tutaj rzeczywiście w rzeczywistości jest szeroki, normalnie się na nim mieszczę i jakby nie mam obawy, że z niego spadnę w nocy. Jestem sama w szoku po prostu, jak dobry jest ten materac. Zresztą zobaczymy, jak się wyśpię, ale myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie w porządku. Recenzja materaca 10 na 10.
Moi drodzy, ze względu na to, że przy montażu dopiero odkryłam, że niestety filmik jest bez głosu, tutaj mikrofon mi zaszwankował, to po prostu nagram sobie narrację do tego filmiku. Tak więc, moi drodzy, recenzja materaca. Materac jest bardzo dobry i pomimo, że jeszcze nie przespałam całej nocy na nim, to już teraz mogę stwierdzić, że ten materac absolutnie jest wart swojej ceny. Za 175 zł macie naprawdę porządny materac i to jest to w nim najlepsze, że jest on tak szeroki. On w ogóle jest długi, bo ma 1,90 m. Wszystkie wymiary oczywiście podam Wam w opisie i też będziecie mieli link do tego materaca też w opisie tego filmiku. Więc myślę, że ten materac naprawdę się przyda, czy to na wyjazdy, czy to na przykład jak macie gości.
Za tą cenę, za 175 zł w Jysku, ten materac naprawdę warto nabyć. I ja szczerze Wam powiem, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, pomimo że na początku bardzo sceptycznie podchodziłam do tego, bo wiadomo, jakby pierwszy raz taki zakup poczyniłam sama. Moi rodzice mają podobny materac, ale mniejszy, więc no, nigdy nie miałam okazji na takim akurat materacu spać, więc myślę, że to też było dla mnie ciekawe doświadczenie. No i co ja mogę Wam jeszcze powiedzieć? No ten materac myślę, że jest też bardzo fajnym, przydatnym urządzonkiem i myślę, że na pewno mi się jeszcze w życiu przyda. Jeżeli chodzi o miękkość tego materaca, to też zależy od tego, jak bardzo sobie go napompujecie. Zaletą tego materaca jest na pewno to, że naprawdę się wygodnie na nim leży, nie spada się tak jak z innych materaców, nie wpada się w dziurę, że tak brzydko powiem. Jest to naprawdę wygodny materac i za 175 zł, no myślę, że naprawdę można się wyspać i przyda Wam się do wyjazdów, czy też właśnie na wizytę Waszych gości. Gdybym miała wymienić zalety tego materaca, to na pewno estetyka, jak jest wykonany i naprawdę nie musicie się go wstydzić. Dwa, jakość wykonania i trzy, cena. 175 zł. Wiem, wiem, powtarzam tą cenę, ale naprawdę cena względem jakości bardzo mnie zaskoczyła. Bo mogliście sobie pomyśleć, że za 175 zł nic dobrego nie znajdziecie, a jednak ten materac z Jyska jest szeroki, wygodny, tani i wyglądowo po prostu bardzo fajny. Myślę, że to było na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie Wasze pytania i wątpliwości. Jeżeli chcielibyście sobie taki materac sprawić, link wstawię oczywiście w opisie, żebyście mogli zobaczyć, jak on wirtualnie wygląda. Też na początku ja miałam obawy, widząc ten karton z materacem, bo na materacu, znaczy na tym kartonie ten materac wyglądał na mniejszy i miałam obawy, czy po prostu nie będzie ten materac dla mnie za mały, ale on jest po prostu idealny i jest jeszcze sporo miejsca wokół mnie, więc dam na pewno Wam znać, jak mi się na nim spało. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania co do tego materaca, dajcie mi znać w komentarzu. Ja oczywiście na bieżąco na te komentarze będę odpowiadać. Jeżeli jeszcze coś ominęłam, jeżeli chodzi o ten materac, jeżeli czegoś nie dopowiedziałam, to przepraszam, ale to są po prostu emocje i <laughs> ekscytacja. I teraz właśnie będę już testować ten materac. Zobaczę, jak mi się będzie na nim spało i na pewno dam Wam znać w piątkowym vlogu, bo tak mi się wydaje, że w piątek wejdzie vlog na kanał. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o recenzję tego materaca i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!